Niech wam strefa lekką będzie. Witajcie, moi drodzy, na kanale Nuclear Custom. Witajcie w filmie poświęconym chyba najbardziej jak dotychczas moim wewnętrznym przeżyciom i moim emocjom. I na początku, moi drodzy, zapowiedź. Zapowiedź oraz takie delikatne wyjaśnienie, bowiem w tym filmie przedstawię wam osiem utworów. osiem utworów, które przygotowywałem przez ostatni rok, jakby nie patrzeć. osiem utworów, które wiążą się z jedną sytuacją, która miała miejsce na początku dwa tysiące dwudziestego piątego, która wpędziła mnie w niezłe trudności. Ogólnie wychodzi na to, że po prostu zaufałem niewłaściwej osobie. Chodzi tutaj o relacje oczywiście, nie? Ale nie chcę wam mówić tutaj o samych tych trudnościach, to jakby zostawmy. Z tą sytuacją sobie poradziłem, tą sytuację przezwyciężyłem i właśnie chciałbym w tych wszystkich utworach pokazać wam tą moją drogę. Od tego, jak byłem dosłownie zgnojony przez tą sytuację, do tego, jak przez walkę, przez taką samoświadomość, przez, przez, przez pomoc bardzo wielu ludzi udało mi się wyjść ku światłu i jak stwierdziłem, że będę tą drogą światła podążać. Całość wyszła w ten sposób, że na początku faktycznie czuć to zgnojenie, czuć po prostu wrak człowieka, natomiast później czuć, jak razem z tym człowiekiem wychodzi się ku światłu. Pierwszy utwór z całego albumu nazywa się Zdrada. Opowiada on o tym, przez jak skrajne emocje przechodziłem i pokazuje wam całą sytuację z perspektywy, no nie powiem z perspektywy czasu, napisałem go praktycznie od razu, jak się dowiedziałem o tym, jak wygląda sytuacja. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy była to zdrada, zdrada taka czysto fizyczna, czy, czy emocjonalna, czy po prostu ja po prostu wewnętrznie poczułem się w tym momencie zdradzony, poczułem się bardzo mocno dotknięty, zraniony. Byłem w to wszystko bardzo mocno zaangażowany. Chciałem, yy, chciałem dobrze, starałem się, walczyłem o to. Natomiast no, nigdy taka walka nie może być jednostronna. Utwór Zdrada jest takim moim yy, wprowadzeniem w całą tematykę tego albumu. Wprowadza i pokazuje dokładnie, przez co ja przechodziłem i zapowiada jakby wszystkie dalsze utwory, które będziecie mogli później usłyszeć.
Dzisiaj piszę wiersz ten w bólu, bo odkryłem, co skrywałaś. Ja dla ciebie się starałem, a ty mnie kurwa zdradzałaś. Byłaś dla mnie moim światem, a ja byłem twoim niczym. Teraz ból we mnie pozostał, ból z żałością wciąż graniczy.
Słuchajcie, wpadłem też w ogóle na pomysł, że... O, jakaś pajęczyna. Wpadłem też na pomysł, że do każdego utworu będę dobierać inny rodzaj oświetlenia. Będą inne kolory światła, które dodatkowo będą jeszcze potęgować te doznania emocjonalne. Także teraz utwór CIENIE. Utwór zimny, utwór, który Wprowadził mnie w taki stan, jakby w momencie, gdy sięgałem dna. To to jeszcze nie jest sięgnięcie tego dna, tylko to jest taka droga, takie odczucie, że ja się zsuwam, że ja spadam, że zaraz tego dna sięgnę. I w zasadzie ten utwór zaczyna się taką nieprzyjemną drogą i kończy się okrzykiem, bardzo mocnym, bolesnym okrzykiem, który pokazuje, że już tego dna sięgnąłem.
I znowu sam jestem pośrodku nocy. Z pustką w ramionach i pustką na sercu. Ciemno na duszy i ciemno dokoła. Sam siedzę, sam jestem. Niszczeję.
Kolejny utwór jest mega, mega ciężki. Nazywa się Ostatni Krzyk i jest to mój krzyk z dna. Był to czas, w którym moje emocje zahaczały chyba o jakąś chorobę psychiczną. Były ogromne jak ten budynek, który widzicie za mną. I nagramy go w bardzo, bardzo ciemnym miejscu. Nagramy go w takim miejscu, gdzie ledwo będziecie mnie widzieć, ponieważ tak się czułem również w tamtej chwili.
Popierdoli zaraz chyba dzisiaj kurwa mnie. Staram się być lepszą wersją siebie, dostaję na łeb. Staram się i walczę, ale mnie to żre. Kurwa mać, już dosyć mam, już normalności chcę. Nie wiem już, co robić, dosyć tego mam. Wokoło mutanty, pierdolony stan. Stres łagodzą lęki, radość niszczy żal. Nie wiem już, co robić, co ja robić mam.
Powiem wam szczerze, moi drodzy, że ten utwór w połączeniu z tym miejscem ryje łeb jeszcze bardziej. Oj, oj, oj. No grubo jest. Natomiast sam tunel też jest całkiem fajny. Zobaczcie w ogóle, że o, tam się ciągnie wzdłuż. No i tutaj właśnie jest ten ciemny punkt. Najciemniejszy. Samo dno, moi drodzy. Samo dno. Natomiast lecimy dalej. No takie sytuacje trudne, ciężkie, takie gnojące po prostu człowieka się zdarzają. I będzie tak, że raz będziecie w ciemności, a potem znów będziecie wchodzić w światło. Najważniejsze jest to, żeby właśnie mieć siłę i mieć motywację, mieć inspirację, mieć coś, co nas ku temu światłu będzie cały czas ciągnąć. Po ostatnim krzyku wszystko, co było we mnie tak mocno nabuzowane, zaczęło wreszcie odpuszczać. Był to moment, w którym zaczęło docierać do mnie to, że ej, stary, przecież ty tyle rzeczy wcześniej robiłeś, nie możesz pozwalać sobie na to, żeby jedna osoba była w stanie ciebie tak zgnoić.
To był moment przełomowy, w którym zacząłem wychodzić ku światłu. Zacząłem chcieć wychodzić ku światłu. Zaczęły mnie wkurzać niektóre rzeczy, które we mnie się kotłowały. Zacząłem nad tym pracować i no wymagało to sporo roboty i te obsesje czasami wracały.
Kiedy we mnie nikt nie wierzył, to życie mnie jebało. Wtedy wziąłem w swoje ręce stery, kilka zer na konto wleciało. Tutaj nagram film, tam napiszę plan, później wam opowiem, jak przeskakując przeszkodę spod nóg dźwignąłem kłodę.
Było już naprawdę ciężko. Było no tak, że, że jakby miałem nadzieję, że się podniosę, natomiast to wszystko zawsze było pod znakiem zapytania. Chciałem się podnieść, walczyłem z tym, natomiast no wiedziałem, że muszę, ale byłem mega, mega, mega zgnojony. I tak właśnie, moi drodzy, przyszedł czas na nadzieję, czyli na utwór, do którego przywiązuję naprawdę mega dużą uwagę. Jest to chyba punkt kulminacyjny w ogóle całego tego albumu. Jest to takie po prostu serce całej tej historii.
Nie wiem już, po co to robię, chociaż kiedyś to wiedziałem. Wciąż marzyłem o mym świecie, no i sam go zbudowałem. Siłą woli, mym zawzięciem i walką mimo trudności zbudowałem to, co chciałem i zostawiłem w przeszłości. Teraz stoję na ruinach tego, co było mym światem. Siedzę sam i pytam w ciszy, wzrokiem błądząc w niedostatek. Pytam, czy ktoś mnie tu widzi, czy ktoś słyszy mnie w tych trudach. Ale jestem tutaj sam, sam na zgliszczach, sam na gruzach. Ludzie mówią do mnie lider, podążają za mną w życie. Inni mówią inspiracja, jedni szczerze, inni skrycie. Ale często to gdzieś słyszę, słyszę, jesteś inspiracją, ale sam już się w tym gubię, co jest mną, a co kreacją.
Przedostatni utwór to jest utwór wielkiej wagi w całym tym albumie, ponieważ jest to moja spowiedź. Jest to moment, w którym poza tym, że ja zacząłem wychodzić ku światłu, to zaczęło również do mnie docierać, że ja tym światłem mogę się dzielić, że ja mogę łapać innych i prowadzić ku światłu. To jest moment, w którym otwieram się na was, wyciągam do was pomocną dłoń i jeżeli tego potrzebujecie, wyciągam ją do was, żebyście ją chwycili. Moi drodzy, utwór spowiedź.
Dzisiaj in nomine Patris, no i in nomine Filii. To ma spowiedź, moi drodzy, z cienia wychodzę w tej chwili. Z cienia idę korytarzem i ku światłu się kieruję. Idę wytrwale przed siebie, chociaż nadal ciężar czuję.
No i teraz po tych wszystkich zmaganiach, po zgnojeniu, po naprawdę dnie, po wyjściu z tego dnia, po walkach oraz po spowiedzi, przyszedł czas na wybaczenie. Czyli ostatni utwór z tej głównej playlisty, ostatni utwór z głównego albumu. Poza nim zostanie już tylko mój nuklearny hymn, natomiast jego nie będę zapowiadać. Jego dostaniecie po prostu na sam koniec razem z teledyskiem.
To jest taki mój wewnętrzny, prywatny manifest. A teraz przechodzimy do Wybaczam, czyli utworu zamykającego tą główną część albumu.
Dzisiaj z podziemi wychodzę, serce moje w piersi czuję. Oddycham dziś pełną piersią, trudna przeszłość mnie hartuje. Ani nie żałuję bólu, ani nie żałuję żalu. Przeszedłem to mimo trudów i dziś serce mam z metalu.
Także dzisiejsza przygoda dobiega już końca. Natomiast na koniec ja bym chciał wam powiedzieć, że jest to przygoda, która mimo tego, że była straszliwie trudna, mimo tego, że te emocje mnie zgnoiły, że doprowadziły mnie na dno, mimo tego, że udało mi się wyjść z tego wszystkiego i pomimo tego, to dużo rzeczy po prostu wiązało się z tym, że można by powiedzieć, że nie, nie chcę tego, że gdyby można było cofnąć czas, to ten czas najlepiej byłoby po prostu cofnąć i nie wchodzić w pewne relacje, nie wiązać się z pewnymi osobami. Natomiast nie. Cała ta historia dała mi masę doświadczenia, masę lekcji pozwoliła mi wyciągnąć i pozwoliła mi stworzyć cały ten album, który będziecie mieli publikowany teraz przez najbliższe dni. To jest tak piekielnie gigantyczna wartość. To jest coś, co ja wam daję, żebyście wy sobie słuchali w tych waszych trudnych momentach. Natomiast, moi drodzy, to co wy będziecie słuchać, zostawiam już wam. Jedyne, o co was bym prosił, to o łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli się wam podoba taki projekt, oraz pod obserwowaniem, ponieważ w najbliższym czasie, dzień w dzień, o godzinie siedemnastej będę dla was wyrzucał nowy film, nowy utwór i jeden utwór specjalny, czyli hymn. Jednak go wam zapowiem. Będzie to film wrzucony, i tutaj faktycznie film, ponieważ do tego utworu dorzucę również teledysk, także będzie to film wrzucony na sam koniec, jako podsumowanie tej mojej historii.
Płoną grzyby nuklearne, płoną grzyby atomowe. Przeciwności pokonałem, z trudności zrobiłem zbroję. Jestem panem mego losu, człowiekiem, co włada stalą. Ja jestem Nuclear Custom, w moim sercu płonie atom, atomowe grzyby, nuklearny płomień. W sercu, w duszy, w ciele płonie ten pieprzony ogień.
Mam nadzieję, że taki nietypowy film na tym kanale się wam podobał, że ten klimat postapokaliptyczny był tutaj tą kwintesencją całego tego albumu i tego projektu. No i co? Łapki w górę, subskrypcja, piszcie też w komentarzach, co sądzicie w ogóle o tym wszystkim. I zapraszam serdecznie do słuchania. Najbliższy utwór już jutro o siedemnastej. Zdrada. Do zobaczenia.
Zmiażdżyłaś nasz blask miłości i zgasiłaś płomień w pyle.
Brakuje mi dłoni, brakuje mi serca, brakuje żaru, brakuje miłości.
Mam wokoło mutanty, pierdolony stan. Stres łagodzą lęki, radość niszczy żal. Nie wiem już
Czas, potem chaos, asfalt z drogi zwija. W życiu los rozdaje szczęście i wciąż więcej daje ludziom, ale mnie pomija.
Szukam, błądzę, pragnę szczęścia, błądzę, pragnąc, szukam głowie, spadam, wstaję, ale serce połamane w piersi czuję.
Dzisiaj in nomine Patris noi, in nomine Filii. To ma spowiedź. Dziś wybaczam ci ten sztylet, który w serce moje wbiłaś. Wybaczam wyrwane serce, chociaż miłość w nim zabiłaś. Wybaczam tobie.
Co duszę poruszy wam! Płoną grzyby nuklearne, płoną grzyby atomowe. Przeciwności pokonałem, z trudności zrobiłem zbroję.